Witam. Dziś wam pokażę, jak zrobić. Już wam pokażę jaki. Tylko to składam. Tak. Jak zrobić szybowiec. Taki. O, taki. Proszę. Jak zrobić taki oto szybowiec. Tak, o, taki. Wyróżnia się tu, że tu ma proste, no i tyle. No i dobrze, jak, jak coś, jak taki szybowiec zrobić? Jego sobie tu odłożę na razie. O. Wezmę sobie kartę. Bierzemy karteczkę formatu A cztery. Już ją kładę na moją kadr. Zaginamy ją, zaginamy w po w pionie. Tak. I chcecie, żeby wam dobrze latał, to najpierw żebyście się postarali. Żeby było jak najrówniej, jak, jak, jak się da. No i dobrze. Kiedy nam wyjdzie, to nam wyjść coś takiego. O, tak. To nam wyjść coś takiego. I teraz to zaginam tak. Tak robię klasyczny szybowiec. Praktycznie takie same kroki. O. I tak samo z drugiej strony. Obrócę. O. I tak samo tak. Mm. Już odsunę sobie ten, co zrobiłem. Długopis mi spadł, przepraszam. Ja zaraz wam pokażę ten. Tutaj, jak już zrobię ten szybowiec, później pokażę wam ten szybowiec, tylko ze wszystkimi liniami zagięcia. Pokażę wam. Na razie robię ten. Tak. I teraz. To jest najtrudniejszy trochę krok dla takich, dla takich, dla takich osób, które pierwszy raz to robią. Musimy to i tu zagiąć tak. I tu jechać palcem i to w miarę wyrównać. O. Tu, tu, no ale to musi być równo. Tak. I zaginamy w bok i w drugi bok. Żeby, żeby ten, te boki tutaj dwa się pokrywały z tym tutaj na środku. Tu, to jak to zrobimy? Już tak rozpłaszczyć kartkę. Tu dorówna jak się da. Z drugiej strony też. I dobra. Teraz tak. Zaginam kartkę tak. Tak. Tak samo tą kartkę. Odginam. To normalnie tak. Tak, tylko sobie jeszcze zerknę szablon. Dobrze, już pamiętam. I teraz to tak. Teraz nam będzie łatwiej to zagiąć po tym, po tym, po tym zagięciu. Będzie nam łatwiej to zagiąć.
O, tak. No i dobrze. Teraz ten cały dzióbek, co jest z przodu, wyginamy do środka. Tak na miarę równo. Nie trzeba, żeby jakimś ołówkiem przejechać, żeby to wyrównać. O, tak. I teraz to trzeba wszystko zamknąć. No i teraz tutaj. Te dwa boki mają się też pokrywać. O, tak. Jakoś trzeba rozpłaszczyć, żeby to na miarę jakoś to wyglądało. Czy nie wyglądało tylko tak ogólnie. I teraz oczywiście zerknę z szablonu. Dobra. I tutaj. Jak już pozaginaliśmy, jak już delikatnie tak wygniemy, automatycznie tutaj powinna zrobić linia przy tym i tu nam powinno odstawać. A ja zaraz podam w mierze. Zaraz to podam, zmierzymy i zaraz dowiem się, ile to powinno mieć centymetrów długości. Także już biorę linijkę. Taka. O. I już mierzymy. I to ma dokładnie tak dwa centymetry i dwa milimetry. Więc jak ktoś chciał, to można te dwa centymetry, dwa milimetry. O. Tutaj trzeba to dorównać. A ja się bardzo nie przejmuję. I teraz te tutaj stateczniki. Odsuń się. Już sobie zmierzymy. Centymetr, stateczniki centymetr. Wezmę sobie kolor tak, brązowy. Centymetr. O. Zaznaczam. Teraz tak w miarę to dorówna tego centymetra. Na to na miarę oko. Tu dorówna. To już powinno być chyba centymetr. I tak samo z drugiej strony. O. Linia. I kreska. No i to było na tyle. Wykonane jest, a w sumie jeszcze nie, to teraz pokażę ten szablon cały, co, co go robiłem, znaczy w sumie go rysowałem. O, to odginam tu, tu. Sobie rozwinę szablon, cały samolot na części pierwsze. No i dobrze. To jest nasza kartka A cztery, co tu zaginaliśmy tak i to już robiliśmy tutaj. No i to, to wygląda tak. Z tej strony tu są te kreski, tu jest kawałek tego naszego kadłuba. Zagięliśmy to tak. Tutaj. To, tu jest nasza, tu jest nasza dolna linia zagięcia, pyk. I tak samo z tej strony.
No i dobra. Teraz. To do przodu poszło, tak. A czy też tak zrobiłem? Jestem ciekaw. Czy was oszukałem, czy nie? Przepraszam. Jak już jesteśmy przy tym, przy tym kroku. W ogóle jak już tak na odpierdziel się zrobiłem, ale nieważne jak zrobimy, też tak będzie, tylko że będzie na ciężar, nie? Teraz mam, teraz zrobimy lepszy, a jak zrobić cięższy? Mamy to. Jak to było? Nie wszystko, nie wszystko pamiętam dobrze, no. Teraz to zaginam do środka. Tak, teraz pokażę wam wersję cięższą, bo której zapomniałem oczywiście. Tak. Na szablon. Dobra. Tak. Tu nam powinien być taki trójkącik. Jak z tej strony popatrzymy, trójkącik. Tak, tak, tak. I teraz odwracam sobie. I znów to samo z tej strony. I z tej strony to do środka. No i, i to jest wersja cięższa. A tu teraz wam pokażę przed chwilą wersję chudszą, bo troszkę mi się pomyliło. Pomyliłem sobie, ja mam dwie wersje pokazać. Troszkę żebym się pomylił. No i dobra. To było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.